Hej, tu Kacper. Dzisiaj porozmawiam o hicie Netflixa Squid Game i od razu muszę powiedzieć, że to jest naprawdę rewelacyjny serial. Poza tym, że teoretycznie sam pomysł jest świetny, to realizacja nie, nie, no, nie da się do niej przyczepić. Na pewno nie jest, nie zawodzi pod tym względem. Um, ten serial niby szesnaście plus, ale możecie sobie go oglądać, ale nie przy rodzicach. Um, o co w nim chodzi? Pewnego dnia y, y, ludzie, przegrywy, które mają, mają mnóstwo długów, y, y, nagle dostają propozycję dołączenia do gry. Dołączają nieświadom, żeby zarobić, ale tak naprawdę pieniądze, które mogą wygrać, to są za życie ludzi. Bo jak zrobisz błąd i przegrasz grę, to giniesz automatycznie. To jest naprawdę ciekawe. I, i, i tak, no, ten serial był na tyle hitem, że na, do tej, na, póki co, kiedy ja nagrywam ten odcinek, jest numerem jeden na Netflixie. Dodatkowo na TikToku czy na YouTubie jest pełno już filmów o tym serialu. Serial jest głęboki. Um, oni tam walczą o swoje życie, nawet potrafią zabić człowieka, żeby przeżyć. I to jest dosyć e, naprawdę e, dosyć głębokie i też prawdziwe e, eksplorowanie na, e, natury człowieka. E, e, ludzie muszą konkurować w wielu grach, e, e, typowo związanych z dzieciństwem, tylko tutaj po przegranej, jak mówiłem wcześniej, giniesz automatycznie. Mamy tam czerwone, zielone, e, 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 nazwę tą grę ciasteczka, gdzie tam figurę pewną musisz e, e, tak do, dokładnie e, e, igłą wyciąć, jakby tak powiedzieć. E, e, mamy siłowanie, jak tutaj pokazuję. E, mamy e, grę, grę kulki, e, grę, jaką tam była jeszcze gra? E, e, pewna gra, <laughs> nazwijmy ją, że mamy most i możesz, możesz albo w prawą, albo w lewą, bo, bo mamy tam szkła i jedno się załamie pod twoim ciężarem, a drugie nie. I musisz zdecydować w lewo czy w prawo. Poza tym głównym wątkiem, czyli tych gier, mamy też wątek policjanta, który poszukuje swojego brata, który okazuje się, że też był zaproszony do tej gry. I finalnie zwrotu akcji, no, w pewnym momencie można się domyśleć, um, kim jest jego brat, albo koleś w czarnej masce. Spoiler, to ta sama osoba.
Ale tak, no naprawdę, ciekawie się śledzi. W pewnym momencie przestałem ja obchodzić te gry i wolałem już oglądać wątek policjanta, żeby z powrotem zainteresować się głównym wątkiem. W sumie... W sumie już nie mam co do powiedzenia o tym serialu. W sumie to, to, to taka luźna recenzja. Powiedziałem, co tam mi się podoba. E, mógłbym jeszcze wspomnieć o dobrej muzyce, która nawet jest klimatyczna. I no, jak chodzi o aktorów. <clears throat> No, wypadli w swoich rolach po prostu dobrze. W pewnym momencie, szczególnie pod koniec, no, no, masz trochę żal ci tych bohaterów. Naprawdę kibicujesz im, ale wiesz, że tylko jedna osoba przeżyje. No, no tak, ale nagle mamy postać, którą niby powinniśmy już znienawidzić, bo zabiła już poprzednich postacie, no przynajmniej jedną, którą można było polubić i która jako też można było jej kibicować, żeby wygrała tą grę i wzięła swego brata. Żeby pod koniec nagle tak pomyśleć jego śmierć, o śmierci jego i jego matce, no. To tyle mogę powiedzieć. Pod tym względem bohaterowie są całkiem dobrze napisani. Niektórzy lepiej, a niektórzy źle. Ty, ci dobrzy napisani bohaterowie dobrze, że dostają więcej czasu, a ci źli, mało interesujący, em, już mniej. Ale przyznam, że jest kilka postaci, które no, mogłyby dostać trochę więcej czasu antenowego. Więc jak podsumowując, serialowi mógłbym dać e, takie solidne dziewięć na dziesięć. Bo przyznam, że no, finał, no, finał, no, finał jak to finał, e, trochę już nie trzymał swojej jakości. Do widzenia, mówił Kacper Sztajnbrenner.